Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Zrecenzujmy To. Jak już widzicie, w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie już kolejny w tym miesiącu zestaw z serii LEGO Marvel Avengers. Jest to zestaw Wieża Avengersów, ta miniaturowa. Był on dodawany już niejednokrotnie jako gratis na stronie LEGO Shopu. Nie wiem, czy po prostu wyprodukowali go tak dużo i nie mogli się go pozbyć. Chyba pierwszy raz był rok temu przy zakupach z serii Marvela za 330 zł, potem zniknął na chwilę i znowu wrócił z serią Disneya, że zakupy z serii Disney za 330 i teraz znowu wrócił do serii Marvela. Był dostępny on do końca sierpnia na stronie LEGO Shopu. No i jak już widzicie, ja go sobie otrzymałam wraz z tamtym zestawem z serii LEGO Art. Nie wiem, w którym momencie to wychodzi, albo już było, albo będzie. No i jak już widzicie, zestaw przedstawia po prostu miniaturową wersję wieży Avengersów. Także bez zbędnego gadania, może zobaczmy sobie, jak ona wygląda w rzeczywistości. Także tak wygląda zbudowana miniaturowa wieża Avengers. Muszę przyznać, wygląda bardzo fajnie. Tutaj najbardziej mnie zadziwiło ten tutaj fragment budowli, w sensie pozytywnie mnie oczywiście zadziwił, bo muszę przyznać, wygląda kozacko, jest to proste w zbudowaniu, a efekt po prostu zarąbisty. Jeśli chodzi o same ciekawsze elementy, no to oczywiście tutaj ten znaczek Avengers, który nie jest naklejką, więc dla mnie to oczywiście, jak już wiecie, plusik. No i muszę przyznać, bardzo mi się podoba tutaj ten szczególik w formie tutaj jest chyba Quinjet albo jakiś inny pojazd po prostu tarczy czy innej tam organizacji, ale muszę przyznać, mały stateczek, mały element, ale dodaje uroku temu zestawowi. Czego mi tu brakuje, no to jakiejś tu może, nie wiem, tabliczki, czegoś w stylu 10. rocznica Marvela, albo takiego małego szczególiku, który jest po prostu w tych zestawach rocznicowych Star Wars, gdzie macie 40 lat Star Wars, no to tu mogli zrobić 10 lat Marvel Studios, czy coś w tym stylu, byłoby od razu lepiej. No ale jeśli chodzi o minifigurkę, no to ona także jest wyjątkowa, bo jak widzicie jest to minifigurka Tony'ego Starka, ale nie jest to zwykła figurka, ze względu na to, a może tu ściągnę rączkę jeszcze, że jest to minifigurka chyba dotycząca Avengers Endgame, a dlaczego tak wnioskuję? Ponieważ jak tutaj, no nie wiem, mam tu jakiś problem z fokusem, ale dlaczego wnioskuję, że jest to figurka z Avengers Endgame? Ponieważ jak widzicie tutaj Tony jest ubrany w ten swój nanostrój, czy jak to niektórzy wolą go, o, tu już <laughs> dużo lepiej. W nanostrój, jak widzicie, tu zaczyna on się otwierać. Nie wiem, przynajmniej ja tak wnioskuję. No, muszę przyznać, wygląda fajnie. W sensie jest to zupełnie inna minifigurka.
Tony'ego Starka niż mogliśmy zobaczyć ją wcześniej. Jak teraz sobie myślę, no to może być jeszcze to nawiązanie do pierwszego filmu Marvel, nie Marvel Avengers, tylko Ironmana, gdzie on zaczął budować swoją zbroję i tam na dłoni testował właśnie swoją pierwszą zbroję, że tak powiem, czy coś w tym stylu, ale muszę przyznać, wygląda fajnie. No i oczywiście do tego mój ulubiony hełm dodany z otwieraną klapą, bo jak żeby inaczej. Z takich szczegółów, o których zapomniałam, a teraz patrzę, no to oczywiście druga twarz z Jarvisem tutaj albo Friday, w zależności od tego, na jakim filmie jest wzorowana ta minifigurka. Więc jeśli mówię o całym zestawie, no to muszę przyznać, bardzo fajnie prezentuje się na półce. Jest to ciekawy dodatek. No ale jak już mówiłam, brakuje mi tutaj jakiejś tabliczki, która by mówiła, jest to 10. rocznica Marvel Studios, więc cieszmy się, taki macie zestawik. No ale poza tym muszę przyznać, bardzo fajny dodatek do kolekcji. No i jestem ciekawa, co wy sądzicie o tym zestawie, czy wam się podoba jako gratis. Piszcie w komentarzach, a ja się z wami na razie żegnam. Trzymajcie się i cześć!